Cedr Słoneczny 83. Yusuf Antun Makhlouf dotyka go swoim balsamem. Niezabalsamowana miła. Libanie, ty jesteś piaskiem bezkresnym ciała. Przesypujesz się z siebie we mnie. Więcej, coraz więcej w tobie światła. Światło, pielgrzym do świętego miasta. Niebieski płaszcz rozciągnięty nad nami. Gwiazdy mniejsze i większe. Większą gwiazdą jesteś dla mnie, ciałem jaśniejszym. Jaśniej świecisz, twarz twoja wyciśnięta pod moją jak na humerale. Ciebie, pod twoją albą całuję słowo, cisza mojej pustyni, ciebie, jak olejek światły w nocy, do którego ciągną wszystkie doliny i góry. Jaki to zapach, kiedy niebo pachnie, kwiaty nieznane jak słońce i księżyc, na niebieskim piasku nieba, dwa duże ziarna piasku. Ciało większe i ciało mniejsze. Ty większy i ja mniejsza. Obręcz słońca wokół głowy, jak wydma wokół rozlana w morze, jak jej fale. Włosy okalają pustynię mojej twarzy. Ciało twoje przytrzymuję w moim. Biała chusta, którą wiatr pustynny rozgarnia z czoła, nie jest huraganem, jest muskaniem słowa. Zrzucają ją z szyi i ramiona, albę niebieską zimę, gdyby była zima. Bałwany białe, jak karawany, z szyi pocałunki. Święte miasto wychodzi przed ciebie. Pierwsze spotyka mnie na pustyni. Pośrodku idziemy do ciebie. Góry, śpiewają nam góry, doliny. Hermon wokół głowy idzie na górę Syjon. Kto dotrzyma jej kroku, jeśli nie ciało większe? Na szczycie górski szczyt. Śpiewają nam góry, doliny. Miasto ciebie pierwsze. Bałwany białe jak karawany. Lawinami schodzą i wchodzą na górę. Alby białawe, niebieskawe.